Na program zaprasza Państwa sponsor, producent ubrań dla myśliwych, firma Graf. Na program zaprasza Państwa sponsor, firma Knieja, dystrybutor marki Browning. Sponsorem programu jest właściciel marki Swarovski Optik.
piętnastego stycznia. Ostatni dzień, kiedy można polować na łanie, na kozy i postanowiłem wybrać się na polowanie. Ale moim celem głównie dzisiaj będą drapieżniki, a przy okazji, jeżeli w tym terenie uda mi się spotkać jakąś łanię, bo będziemy przechodzili przez bardzo dużą remizę i wiem, że tam czasami leżą jelenie, no to będziemy spróbowali tego jelenia jeszcze upolować. Czy to się uda? Tego nie wiem. Jak widzicie, w naszym programie pojawił się nowy samochód, ale dzisiaj nie będziemy dzisiaj o nim opowiadać jeszcze. Natomiast już niedługo dowiecie się, czy Musso, SsangYong Musso nadaje się dla myśliwego. Czy można tym samochodem pojechać w teren, jak on się sprawuje na trasie, czy jest wygodny, czy jest dobry. Ale to w jednym z kolejnych odcinków. A teraz zapraszam Was na kolejny odcinek programu Darz Bór.
A więc dzisiaj będzie ostatnie polowanie na sarny, kozy i łanie. Będzie wabienie, będzie podchodzenie, będzie zasiadka i czyjeś mocne zdziwienie. A skończymy jak zwykle już po zachodzie słońca. Ale czy z jakąś zdobyczą? No, tego dowiecie się, jeśli zostaniecie z nami przez najbliższe prawie pół godziny. Na program zaprasza Państwa sklep Colt, dystrybutor urządzeń termowizyjnych marki Night Pearl. Na program zaprasza sponsor kolba kropka p l, dystrybutor sprzętu myśliwskiego marki Primos Hunting. Sponsorem programu jest firma Prostore, dystrybutor latarek marki L E D Lenser. Na program zaprasza Państwa producent specjalistycznych obroży dla psów, Tracker.
Już wyruszamy do łowiska, ale w związku z tym, że jeszcze nie załadowałem broni, to moja ładownica musi zostać opróżniona i naboje R W S A Speed Tip Pro, bo często pytacie, co to za amunicja. E, bardzo fajna, bardzo dobrze pracująca w tuszy, o dużej sile obalania. Kaliber trzysta osiem Winchester spokojnie, jak na polskie warunki, wystarcza, czy na polowaniu zbiorowym, czy też na polowaniu indywidualnym. A więc te naboje muszą się znaleźć. Już został jeszcze jeden, ale za chwileczkę go doładujemy. Znajdują się już w magazynku. Tak właśnie. Teraz jeszcze tylko przeładowanie i ostatni nabój. No, nie chciał wyjść. Ląduje w magazynku. Mamy pięć, a więc w razie potrzeby jesteśmy w stanie pięć razy oddać strzał. Broń jest zabezpieczona. Kropka podświetlenie na dzień. Pod powiększenie razy trzy, paralaksa na sto. I idziemy. Idziemy z podchodu. Staniemy w kilku miejscach. Spróbujemy zawabić też drapieżniki. No, może tym razem jeszcze nie z bronią gładkolufową, ale jeszcze ze sztucerem. A to właśnie dlatego, że mamy piętnastego stycznia i ostatni dzień, ostatnią możliwość, kiedy możemy zapolować jeszcze na łanie, a mamy tutaj jeszcze jedną czy też dwie sztuki, do, które zostały do planu. I chciałbym liczyć na łut szczęścia, że dzisiaj święty Hubert pozwoli mi właśnie upolować taką łanię przy okazji polowania i poszukiwania drapieżników. Ale obiecuję, że w jednym z kolejnych odcinków wybiorę się tylko <clears throat> z bronią śrutową i wabikami i wtedy spróbuję zmierzyć się z lisami, przyciągnąć je naprawdę bardzo blisko. A teraz już dość gadania, wyruszamy. W związku z tym, że przed nami jest bardzo duża remiza, stare bagienko znajdujące się na środku pola. Tam gdzieś oświetla jeszcze troszkę słońce, bo do zachodu słońca zostało nam około dwie godziny. Więc postanowiłem stanąć tutaj w tym miejscu. Mam dobre takie miejsce, gdzie będę lekko ukryty i spróbuję tutaj na początek zawabić. Być może gdzieś tu z tej remizy uda mi się wyciągnąć jakiegoś lisa. Zimą w ubiegłym roku, kiedy tutaj często zaglądałem, często widziałem tutaj lisy. Również wczesną jesienią. Gdzieś zawsze tutaj się przemykały. Z tyłu mamy las, jezioro, a więc taki teren, w którym te lisy mogą być. No więc cóż, W związku z tym, że jelenie na pewno jeszcze się nie ruszyły, jeżeli leżą sobie gdzieś pośród tarnin albo innych krzaków, to wyruszą na żer dopiero gdy zacznie się ściemniać. To w tej chwili mamy czas na to, aby spokojnie zawabić i zobaczyć, czy coś się wydarzy.
Miejsce wydaje się dobre, wręcz idealne na lisa, więc będzie wabienie.
Teraz postoimy sobie tutaj troszeczkę i poczekamy i popatrzymy. Będziemy obserwować, czy z tej remizy gdzieś nie wyskoczy nam jakiś lisior. Pastorał, którego używam, Primus, pozwala mi dopasować go bardzo mocno do podłoża. Teraz kucnąłem sobie, prawie został złożony, ma podparcie na trzech nogach. Dzięki temu tutaj na tej góreczce jestem w stanie go swobodnie oprzeć. Jedna noga podpiera go z tyłu. Gdy będę musiał strzelić, to mam po prostu wszystko idealnie dopasowane do tego.
Kolejna porcja wabienia i zmiana wabika. Cały czas czekamy na przecherę.
Siedzimy tu już kilkanaście, kilkadziesiąt prawie minut i niestety nie ma żadnej reakcji ani na jeden, ani na drugi wabik. Więc postanawiamy zmienić miejsce. Pójdziemy głębiej w tą remizę. Tam również jest takie śródremiźne, tak to nazwijmy, oczko, łączka. I zobaczymy, czy tam gdzieś czasami nie przemieszcza się jakiś lis. Z tyłu mamy też duże pola z takimi remizami. I tam również spróbujemy zawabić i popatrzeć, czy nie ma jakiegoś rudzielca.
A więc pierwsze miejsce okazało się puste, a może po prostu jest za wcześnie. Albo lisy urzędują w tym momencie gdzieś indziej. Trudno powiedzieć, bo przy polowaniu na drapieżniki elementów, które są ważne, jest bardzo wiele. Idziemy przez mały lasek, a Przemek co chwilę przystaje i obserwuje teren. W końcu gdzieś tu mogą być jelenie, a te są bardzo ostrożne, więc poruszać się trzeba spokojnie i powoli.
Przed nami kolejna miejscówka, gdzie mogą być lisy.
Stare oczko wodne z bardzo niewielką ilością wody po środku. Bardzo często tutaj słyszę bażanty, które się odzywają. No i często też gdzieś tutaj zaglądają lisy. Ale co jeszcze? Z tyłu za moim operatorem są tarniny. To właśnie w tych tarninach bardzo często leżą dziki, a także jelenie. Musimy tutaj spokojnie, powolutku gdzieś tam ukryć z boku, powabić i poobserwować. Mamy cały teren bardzo dobrze pod wiatr, a więc jest szansa na to, że lis przyjdzie gdzieś bokiem, bo on z wiatrem nie będzie chciał iść. Ale tutaj byśmy byli skuteczni, musimy go wcześniej zauważyć. Bo strzał przez te trzciny z kuli, a dzisiaj mam taką broń, no będzie na pewno wymagający, o ile ten lis w ogóle się tu pojawi.
Przemek wyszukuje miejsca do ukrycia naszej obecności. W oddali na polu widzimy mały rudel saren, które spokojnie pasą się na oziminie. Jakby wiedziały, że z naszej strony nic już im nie grozi, bo plan odstrzału saren na tym obwodzie został już wykonany. Tym razem Przemek rozpoczął wabienie od myszki, od popiskiwania. Blisko trzciny, ale niestety wiejący mocno wiatr. Czy to się sprawdzi? Czekamy. Robi się coraz wietrzniej, ale i słońce powoli zaczyna zmierzać za horyzont, a żaden lis nadal nie chce nam się pokazać. Kolejna, tym razem bardziej intensywna porcja wabienia i kolejne minuty spędzone na obserwacji.
Wabiłem już trzykrotnie w tym miejscu. E, niestety znowu, jak to się mówi, nietrafione chyba. Albo lisy nie chcą współpracować, albo ten wiatr, który wieje, jest zbyt mocny i nie słyszą zbyt e, intensywnie tego na dużej odległości. Wydawało mi się, że tutaj gdzieś ten lis musi być. W tych tarkach są nory lisie. Jak słyszycie, ten wietrzysko naprawdę mocno wieje i to jest chyba główna przeszkoda tego, że wabiki nie są skuteczne.
Spróbujemy znaleźć takie jakieś bardziej ciche miejsce, gdzie nie będzie tak wiało i tam jeszcze zabawić, zawabić. A tym razem idziemy do tych tarek, obejdziemy je dookoła, zobaczymy, może tam gdzieś w środku uda nam się dojrzeć jelenie i, i wtedy w jakiś sposób zareagować. A może oprócz jeleni będą także dziki. Któż to wie.
No więc ruszamy szukać szczęścia gdzie indziej.
Nawet używając kamery termowizyjnej próbowałem zajrzeć delikatnie w głąb tych krzaków tarniny, ale w tych krzakach nie jestem w stanie dojrzeć nic. Natomiast w tej plątaninie kolców, gałęzi, tego wszystkiego, na bank siedzi jakaś zwierzyna. Dziki, może jelenie, na pewno sarny, ale wejść tam to tylko może zwierzyna o grubej okrywie sierści, włosia. Uff. Człowiek gdyby w to wszedł, no to naprawdę wyszedłby stamtąd zdrowo podrapany.
Takie miejsca są niczym twierdze w średniowieczu, trudno dostępne, a zarazem bezpieczne dla ukrytej tam zwierzyny. Ścieżki prowadzące w głąb potwierdzają tylko nasze obserwacje i przypuszczenia. Ale nie mamy raczej zamiaru wchodzić gdzieś tam w głąb. Pójdziemy dookoła.
Tak jak mówiłem, tutaj blisko tych tarek są nory lisie. Z jednej strony jest jedna, z drugiej strony jest kolejne okno. No ale niestety żaden lis nam nie wyszedł. Zresztą patrząc tutaj na brzegu, czy są jakieś świeże tropy, no to nie widzę tych świeżutkich, żeby były jakieś świeże tropy lisie albo innego drapieżnika. Wczoraj padał deszcz, więc być może one siedzą sobie gdzieś tam w tej norze, norze i tyle. Ale tak długo na pewno drapieżnik nie siedzi przez kilka dni, tylko na pewno wygląda, żeby się posilić. Natomiast nie ma tu świeżych tropów, ale są za to tutaj inne tropy. Tropy jelenia i dzika, i sarny, ale nie ma tropu drapieżnika, a więc lisa. A szkoda.
Nory sprawdzone, widać, że są. Tutaj, jak dobrze się przyjrzałem, zobaczyłem jednak odcisk e, tropu, odcisk e, stawki lisiej, a więc e, ta nora musi być używana. Natomiast lis nie reagował na moje wabienie. Być może jest gdzieś w tarninie. Świeciło słoneczko, było ciepło. Może poszedł sobie popolować, poszukać jakiejś myszki albo jakiegoś zajączka. No dobrze, idziemy dalej. Sprawdzimy troszeczkę w innym miejscu i zobaczymy, czy gdzieś tam czasami na tej otwartej przestrzeni e, pośród e, tych śródpolnych remiz jeszcze nie ma gdzieś drapieżników. No i cały czas musimy tu być e, bardzo skoncentrowani, bo gdzieś tam z dołu mogą nam wyjść jelenie na żer, właśnie na oziminę.
Słońce już prawie za horyzontem. Robi się powoli coraz ciemniej, a my nadal nie wypatrzyliśmy drapieżnika. Przemek obchodzi dookoła tarniny, szukając także jeleni. Wypatruje ruchu, wsłuchuje się w odgłosy. A może na koniec dnia jeszcze uda się spotkać jakąś łanię. Zamiast jeleni znowu napotykamy na swej drodze sarny.
Rogacz już ma takie możdżenie mocne. Zaczyna mu się robić nowe poroże. O, dostały wiatru od nas. No właśnie, taki, taka scenka rodzajowa. Sarenki szły sobie w naszą stronę. Przepięknie, tak powolutku. Widać, że e, troszkę chyba niedawno wstały, ale gdy podeszły troszkę bliżej, nagle wiaterek zawiał w ich stronę, poczuły nas i poszły sobie w długą.
Lisów nie ma. Mamy ostatnie miejsce, w którym będę chciał zawabić, e, tak stacjonarnie, stojąc gdzieś chwilę dłużej i czekając, żeby się jakiś pojawił. Jeszcze oglądam teren w kamerze termowizyjnej, natomiast nie widzę żadnego. Natomiast też wiem, że tam też są nory lisie. I tutaj bardzo często, kiedy przyjeżdżamy, widzimy jakiegoś lisa, ale czy uda nam się go przywabić? Tego nie wiem. Stara zwyżka na drzewie. Usadowimy się przy niej, nie na niej, aby czasami z niej nie spaść. No i zawabimy kilka razy, kilkukrotnie i poczekamy i zobaczymy, czy jakiś mykita zdecyduje się sprawdzić, kto to tutaj wydaje jakieś dźwięki. Widzę, że dawno tutaj nie zaglądałem do tej zwyżki. Okazało się, że kiedyś tutaj była stara rzeczywiście i mówiłem, że nie usiądziemy, bo nie chcemy spaść. Ale moi koledzy się postarali i wymienili ją na nową. E, pewnie gdzieś tam na wiosnę, bo widać, że jeszcze dobrze wszystkie śruby, wkręty inne nie zaśniedziały ani nic. A więc możemy bezpiecznie jednak usiąść na górze i spróbować z góry poobserwować chwilę teren i zawabić. Może rudy przyjdzie.
A więc usiedliśmy wysoko, uspokoiliśmy teren i Przemek zawabił najlepiej jak umiał. A po chwili
Ej, ej, ej!
lis umknął niczym rażony piorunem, a tymczasem z lasku na pole wyszedł szarak. Zrobił słupka, posłuchał, popatrzył i co? I dał dyla.
Zszedłem ze zwyżki. Była bardzo ciekawa akcja. Ledwo usiedliśmy, uspokoiliśmy teren. Zawabiłem. No i tak sobie obserwujemy i w pewnym momencie patrzę, a tu grzeje nam przez pole lis. Musieliśmy go nie zauważyć. Stał z boku kępy. Krzyknąłem parę razy, ej, ej! Myślałem, że się zatrzyma, bo czasami tak to reaguje, prowadząc go w lunecie, że na chwilę się zatrzyma. Było od nas jakieś siedemdziesiąt metrów. Na strzał śrutowy na pewno by nie podszedł, ale winię za to raczej wiatr, który musiał dostać, bo mieliśmy go w plecy. No, ale liczyłem na to, że jak usiądziemy na zwyżce, to coś się uda. No i Udało się chociaż lisa zobaczyć. Pamiętajcie jeszcze o bezpieczeństwie. Za każdym razem, kiedy wchodzicie na ambonę albo zwyżkę, broń musi być rozładowana. To dla waszego bezpieczeństwa i osób, które czasami wam towarzyszą. I dopiero jak zejdziecie ze zwyżki czy też z ambony, bezpiecznie, na spokojnie załadujcie tą broń, tak żeby nie było żadnych problemów.
Droga powrotna do samochodu minęła nam bez dodatkowych przygód. Dopiero gdy byliśmy już prawie przy aucie, coś zaczęło się dziać. Najpierw prawie wdepnęliśmy na sarnę, a chwilę potem Przemek w termowizorze wypatrzył pewnego jegomościa i spróbował go przyciągnąć bliżej.
Przed chwileczką, kiedy dochodziliśmy już prawie do samochodu, przy tej trzcinie, przy której wcześniej wabiliśmy, zauważyłem najpierw sarnę, a później lisa, który sobie po prostu wyszedł z tej trzciny. No i zacząłem obserwować go przez kamerę termowizyjną i wabić ustami, naśladując myszkę. No i podszedł do nas na jakieś czterdzieści, no może czterdzieści parę metrów. E, niestety staliśmy pod takimi nawisami gałęzi, no i nie zdecydowałem się na oddanie strzału, nawet nie wziąłem broni do ręki, natomiast próbowałem go e, tak naprawdę pooglądać sobie i zobaczyć, co to za jegomość. Hm. Jednak wychodzą późno, ale ważne, że zareagował na wabienie, że podszedł do mnie. To dobry prognostyk na to, co będę chciał zrobić w jednym z kolejnych odcinków, gdzie będę polował tylko na drapieżniki, właśnie z bronią śrutową. No i koniec dzisiejszego polowania. Niestety Widziałem tylko lisy, widziałem tylko sarny, no, ale nie udało się niczego upolować. Jeleni, które liczyłem, że spotkam gdzieś właśnie w tej kępie, no nie udało się spotkać. W związku z tym, że zapada już zmrok, no to raczej zakończymy na dzisiaj polowanie. Jeszcze dwa słowa na temat wabików, które używałem, bo pewnie Was to ciekawi. To jest myszka. Wabiki wszystkie są z firmy Primos Hunting, które dostępne są u dystrybutora kolba kropka p l. Więc to jest myszka. Taka, no nie każdemu pasuje akurat ten dźwięk, natomiast jak najbardziej można jej używać. Kolejny wabik, który używałem dzisiaj, to jest wabik również z firmy Primos. Nazywa się to Raspy, Raspy Coaxer. Mówiłem Wam, że on tutaj ma jakby taką dodatkową membranę, coś takiego. Jest to wabik również dwufunkcyjny. Pierwsza funkcja, kiedy przytkamy tą membranę, to jest właśnie, wam zademonstruję, to jest kniazianie zająca. A jeżeli przytkamy wylot tego wabika, to mamy wtedy myszkę i po to jest właśnie ta malutka membrana, więc czasami nie trzeba zabierać ze sobą, nie wiem, dziesięciu, pięciu czy trzech różnych wabików. Wystarczy ten jeden. No jeżeli polujemy tak, powiedzmy, do, z doskoku, ale ja wolę zawsze mieć przy sobie kilka innych. I kolejny wabik, który używałem, to również z Primosa, Double Cotton Tile. I to jest wabik właśnie też taki, który emituje nam jakby kniazianie zająca, ale takie podwójne, nie? Takie dziwne, inne troszeczkę. Z takim przestrachem. No i e, lis, na który przyszedł? Lis przyszedł po tym, jak zawabiłem na ten podwójny, gdzie, gdzie miałem myszkę, tak? Czyli najpierw zawabiłem tym e, zającem i później sobie siedzieliśmy, troszeczkę zawabiłem za myszkę i po, po chwili pojawia nam się lis. No ale nie udało się wykorzystać tej sytuacji, nie udało się ustrzelić tego lisa. Bardzo tego żałuję. Ale z drugiej strony już wiem, który zadziałał, więc przy najbliższej okazji, kiedy postaram się wyruszyć do łowiska z bronią już właśnie gładkolufową, to te wabiki będą mi towarzyszyć w czasie tego polowania i mam nadzieję, że ono będzie skuteczne i uda mi się podprowadzić lisa bardzo blisko na te dwadzieścia, maks trzydzieści metrów i oddać skuteczny strzał. A dzisiaj? A dzisiaj był fajny spacer.
Fajny, bo w ciepłych promieniach słońca zaczął wiać mocno wiatr. Teraz już wieczorem, więc kończymy to polowanie. Ja zapewne, gdy księżyc wzejdzie gdzieś po godzinie dwudziestej drugiej, jeszcze wybiorę się do łowiska poszukać jakichś dzików. A z Wami widzę się za tydzień w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór.